Trzy uchwały podjęli radni Jastrzębia-Zdroju podczas nadzwyczajnej sesji zwołanej we wtorek 27 sierpnia na wniosek prezydenta miasta. Pilne obrady wynikały z konieczności dokonania zmian w budżecie miasta oraz wieloletniej prognozie finansowej umożliwiających złożenie i przygotowanie wniosków o dofinansowanie projektu z Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska 2007-2013 pod nazwą Baw się i ucz oraz Uczymy się języka przez zabawę. Projekty te polegają na modernizacji i budowie placów zabaw w Parku Zdrojowym i realizowane będą w partnerstwie z czeskimi miastami Karwina i Hawierzów. Ponadto konieczne było wprowadzenie do budżetu 2013 roku środków finansowych zarówno po stronie dochodów, jak i wydatków w zakresie dofinansowania przez Jastrzębską Spółkę Węglową S.A. remontu ulicy Węglowej z tytułu szkód górniczych. Ponadto do porządku obrad wprowadzono też projekt uchwały w sprawie przystąpienia Jastrzębia-Zdroju do realizacji projektu partnerskiego Internet w każdym domu – przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu w subregionie zachodnim województwa śląskiego. Związek Subregionu Zachodniego z siedzibą w Rybniku zwrócił się do Urzędu Miasta Jastrzębie-Zdrój z propozycją wspólnej aplikacji o te środki finansowe. Celem projektu jest zapewnienie dostępu do internetu dla osób zagrożonych wykluczeniem cyfrowym z powodu trudnej sytuacji materialnej lub niepełnosprawności. Ze względu na poziom dofinansowania projektów, który wynosi 100% wartości kosztów kwalifikowanych, jednostki samorządu terytorialnego biorące w nim udział nie ponoszą żadnych kosztów związanych z jego realizacją.
www.tvkanon.pl. Nowa strona telewizji.